Pracują nad szczepionką i będzie ona dostępna za 3 miesiące. Wyszły ciekawe informacje na temat pana Łukasza Szumowskiego, ponieważ okazuje się, że nasz minister zdrowia należy do zakonu kawalerów maltańskich. Co to znaczy? Dla nas, dla ludzi niewtajemniczonych, są to starsi panowie przebrani w różnego rodzaju szaty, którzy spotykają się we własnym gronie, zapewne pomagają innym ludziom, są chrześcijanami, prawda, udzielają się charytatywnie, ale pamiętajcie, że wszystko ma dwie strony. Albert Pike, mason 33 stopnia, <clears throat> popełnił wiele książek, ale jedną z najlepszych, jakie napisał, to jest książka pod tytułem Morale i dogmat, w której to autor stanowczo jasno pokazuje, że wszystko, co nas otacza, miał tutaj na myśli wszystkiego rodzaju zakony, instytucje kościelne, mają dwa oblicza. Jedno dla ludzi zwykłych, dla nas, gdzie przychodzimy, modlimy się, rzucamy na tacę, i drugie oblicze dla ludzi wtajemniczonych. Wtedy tam, gdzie odprawiają specjalne rytuały, oddają cześć tym bogom, którym służą i robią bardzo niegodne rzeczy. Jeżeli nasz minister zdrowia, pan Łukasz Szumowski, <clears throat> należy do zakonu rycerzy maltańskich, to musicie wiedzieć, że jest to bardzo elitarny klub. W Polsce do tego klubu należy około 160 ludzi w samej Polsce. Żeby wejść do loży masońskiej, trzeba mieć w dwóch wprowadzających. Żeby należeć do gangu przestępczego, trzeba mieć jednego wprowadzającego. A żeby wejść do zakonu rycerzy maltańskich, trzeba mieć aż 4 wprowadzających, ponieważ taką wielką tajemnicą jest to wszystko obwiane. I teraz 4 ludzi ryzykuje swoim dobrym imieniem, swoim majątkiem i swoim życiem, aby dany kandydat nie uronił rąbka tajemnicy, co dzieje się w środku zakonu rycerzy maltańskich. Zakon ten od 1834 roku ma swoją siedzibę w Rzymie, gdzie ma dwie rezydencje, oczywiście eksterytorialne, i nikt nie może tam wejść. Nawet żadne służby typu policja czy też służby specjalne.
Jest to pewnego rodzaju jądro pewnych grup przestępczych, które na pokaz dla zwykłych ludzi fajnie wyglądają, jacyś tam starsi panowie, dystyngowani, bogaci faceci, którzy przebierają się w różnego rodzaju stroje, a tak naprawdę, co za tym się kryje, to są straszne rzeczy. To jest handel organami, handel dziećmi, rytuały satanistyczne, rytuały pedofilskie, handel narkotykami. To jest straszne. To jest straszne, kto w Polsce jest ministrem zdrowia i to jest straszne, do jakiej organizacji ten człowiek należy. Mało tego, pan Łukasz Szumowski także. On podpisał pewien dokument, który mówi tutaj o tym, aby prezydent Duda została jego kadencja przedłużona o kolejne 2 lata w razie jakby wybory się nie odbyły w maju. Ten człowiek nie jest naszym przyjacielem, tyle wam mogę powiedzieć. Ten człowiek nie jest naszym przyjacielem. On tutaj z punktu, do którego należy i z miejsca pracy, które wykonuje, on nie służy Polsce i Polakom. Spójrzcie na Niemcy. Niemcy powoli się otwierają. Włosi powoli się otwierają. Hiszpania powoli się otwiera. A w Polsce pełen zamordyzm, pełna kontrola. Koronawirus stał się narzędziem do izolacji. Koronawirus stał się narzędziem do zamykania ludzi w kryminale. Koronawirus stał się narzędziem do różnego rodzaju wewnętrznych rozgrywek pewnych ludzi. Robią z nami co chcą. Ktoś taki jest ministrem zdrowia. Ludzie, to nie jest przypadek. To nie jest przypadek. Resztę zostawiam wam do namysłu. I polecam, zobaczcie sobie na kanale Niezależna TV wywiad z Jurkiem Ziębą. On tam mówi czarno na białym, bardzo prostym językiem, jak to wszystko wygląda. Także powtarzam jeszcze raz, minister zdrowia nie jest naszym przyjacielem.